Cześć, niezmiernie miło mi Cię powitać w podcaście Dochodowa Firma. Ja nazywam się Ewa Gadomska i właśnie budowaniem dochodowych biznesów zajmuję się na co dzień. Dziś przygotowałam dla Ciebie materiał, dzięki któremu dowiesz się, jakie warunki są konieczne do spełnienia, aby Twoja firma miała szansę na bycie dochodową. Zacznę od tego, że na sukces firmy składa się szereg czynników, ale także sprzyjających okoliczności, które muszą zaistnieć w odpowiednim momencie. Oczywiście, jeśli jednak dobrze przygotujemy się do wejścia na rynek czy rozwoju firmy, możemy sprawić, że te warunki będą dla nas bardziej sprzyjające. Może się również zdarzyć tak, że nie na wszystko będziemy mieć wpływ, dlatego właśnie tak ważne będzie zadbanie o wszystko, o co samodzielnie zadbać możemy, aby uprawdopodobnić rynkowy sukces. Nie przedłużając, przejdźmy do tego, na co warto zwrócić uwagę, jeśli chcemy zbudować dochodową firmę. Na początek fundamenty. W każdym pomyśle biznesowym kluczowe jest określenie, komu i jaki problem rozwiązujesz, a następnie przemyślenie tego, jak duża jest ta grupa potencjalnych klientów. I często w kontekście pomysłu i klientów na pewno słyszałeś, słyszałaś o tym, aby znaleźć swoją niszę. Ba! Nie tylko ją znaleźć, ale także mieć ją szczegółowo rozpoznaną. Jest to istotne również ze względu właśnie na ten problem, który swoim klientom będziesz rozwiązywać, bo im bardziej precyzyjnie dobrana grupa klientów, tym łatwiej będzie Ci zaadresować ofertę oraz same działania marketingowe. Obiecuję, że o tym, jak znaleźć swoją niszę, będzie w oddzielnym podcaście, bo to jest temat, który wydaje mi się wciąż potrzebny. Jak już wiesz, kto miałby być Twoim idealnym klientem, to trzeba również dokładnie zbadać rynek i nie mam tutaj na myśli tylko badania konkurencji, ale także trendów i jakie z nich wynikają szanse bądź zagrożenia dla Twojej firmy. Przykładowo, jeśli mamy rosnący trend eko, a Ty sprzedajesz produkty, usługi, które w niego się nie wpisują, to warto przemyśleć ofertę albo znaleźć inny sposób, aby do tego trendu się nawiązać. Idąc dalej w fundamenty dochodowego biznesu, konieczne jest określenie, w jaki sposób możesz zarabiać na swoim pomyśle. Idealnie byłoby, gdyby tych sposobów na zarabianie było przynajmniej kilka. To na czym i jak będziesz generować przychody z kolei łączy się bardzo mocno jednoznacznie z perfekcyjnie skomponowaną ofertą produktową czy usługową, w zależności od tego, co sprzedajesz. No i teraz, co to właściwie oznacza idealnie skomponowana oferta? Na przykład to, że oferowane przez Ciebie produkty, usługi odpowiadają na potrzeby i lub rozwiązują problemy grupy klientów, do których sprzedajesz, bo bardzo niekomfortowa jest sytuacja, kiedy rozbudzimy potrzeby klienta, ale nie będziemy w stanie ich zaspokoić. Wtedy on będzie szukał brakujących produktów, usług na rynku, czyli innymi słowy stracisz klienta. Wydaje się to niby oczywiste, ale czy na pewno tak jest? W swojej działalności doradczo-konsultacyjnej bardzo często spotykam się z jedną z tych dwóch sytuacji. Albo moi klienci nie mają precyzyjnie określonej grupy odbiorców, a co za tym idzie, Ich oferta jest luźno dopasowana do potrzeb klientów, albo produktów, usług jest na tyle mało u nich, że nie mają prawa utrzymać klienta na dłużej. A pamiętajmy, że pozyskanie klienta jest o wiele droższe niż jego utrzymanie. Ten wątek bardzo dobrze nawiązuje do kolejnej cechy idealnej oferty, a mianowicie tego, że powinna ona uwzględniać logikę zakupów klienta oraz możliwości cross-sellingu i upsellingu. A to z kolei związane jest nierozerwalnie z tematem lejka sprzedażowego i budowaniem zaufania klienta mniejszymi i tańszymi produktami, zanim zdecyduje się na te bardziej rozbudowane i droższe. Podam Ci przykład na moim produkcie, żeby lepiej zobrazować, co mam na myśli. Mam w swojej ofercie kurs Jak zmienić obserwatorów w klientów i on jest najdroższą opcją dostępną u mnie w sklepie, ale żeby doprowadzić potencjalnego klienta do jego zakupu, to napisałam również e-booka na ten temat, który jest tańszym wariantem produktowym. To jeszcze nie wszystko, bo przygotowałam też zeszyt ćwiczeń zatytułowany Treści, które sprzedają, czyli produkt, którego tak naprawdę potrzebuje absolutnie każdy, kto sprzedaje w internecie. Te produkty są ułożone od najtańszego do najdroższego, ale także w taki sposób, że każdy jest uzupełnieniem i rozwinięciem kolejnego, dzięki czemu, gdy klient kupi najtańszy, to w sytuacji niedosytu może swoją wiedzę poszerzyć kolejnym. Tym zabiegiem zabezpieczyłam jeszcze jedną cechę idealnej oferty produktowej, a mianowicie to, że daje klientowi rozwiązania z różnych półek cenowych, ale zaspokajających wspólną dla każdego z produktów potrzebę, czyli właśnie jak zmienić obserwatorów w klientów. Zdaję sobie również sprawę, że możesz nie mieć pomysłu na produkt, usługę, który pozwoli na zwariantowanie i lub dosprzedaż albo zróżnicowanie cenowe, ale pamiętaj też, że zawsze możesz posiłkować się produktami czy usługami swoich partnerów i dzięki temu sprzedawać kompletną ofertę. Na przykład, gdy sprzedajesz usługę endermologii, to dlaczego by nie wejść we współpracę z trenerem personalnym i dietetykiem i opracować kompleksowy program dla klientów, który każdy z partnerów będzie sprzedawał u siebie i jednocześnie naturalnie będziecie przekierowywać klientów między wami. Zresztą współprace partnerskie, zwłaszcza gdy działasz na rynku lokalnym, bardzo, bardzo, bardzo Ci polecam. Rozwijając jeszcze wątek oferty, muszę również wspomnieć o właściwej wycenie Twoich produktów, usług, bo powiedzmy sobie szczerze, bez tego trudno o dochodową firmę. A żeby właściwie wyceniać, to trzeba zrobić krok wstecz i skrupulatnie policzyć wszystkie koszty stałe i zmienne, ustalić próg rentowności, poznać ceny konkurencji i zdecydować się na konkretne pozycjonowanie cenowe, czyli innymi słowy wybrać do klientów, z jakim portfelem chcesz sprzedawać, docierać. Oprócz tych podstaw dobrze jest również poznać najważniejsze zasady ustalania cen, takie jak chociażby progi cenowe czy psychologiczne aspekty zakupów, które wpływają na decyzje klientów. Progi cenowe to takie granice, W cenach, których przekroczenie powoduje, że klienci kupują mniej lub których przekraczania się pilnuje, aby klienci kupowali więcej. To z kolei połączone jest z cenami na przykład 49,90 zamiast 50, bo 49,90 to cena poniżej progu cenowego 50 zł i to powoduje, że gdy produkt ma cenę 49,90, a nie 50, to klienci kupują go więcej. Obiecuję jednak, że progi cenowe i inne zasady ustalania cen poruszę bardziej wyczerpująco przy innej okazji, bo to jest temat rzeka. Gdy już masz dobrze skrojoną i właściwie wycenioną ofertę, to przechodzimy do kolejnych komponentów dochodowej firmy, czyli do sprzedaży i marketingu. Zacznę od sprzedaży, marketing zostawiając na deser. Czego w jej kontekście potrzebujesz, aby Twoja firma rozwijała się płynnie i naturalnie? No, na przykład znajomości ścieżek zakupowych swoich klientów, a co za tym idzie, właściwie zaprojektowanych lejków sprzedażowych pod Twoje poszczególne produkty, usługi albo kategorie produktów i usług. Oczywiście będzie to możliwe tylko w sytuacji, gdy znasz swoich klientów, nie tylko w sensie segmentu rynku, ale też dobrze sobie radzisz z rozpoznawaniem typów klientów, ich motywów zakupowych, dzięki czemu z większą łatwością przyjdzie Ci dopasowywanie korzyści innych argumentów sprzedażowych czy negocjacyjnych. I gdy przy negocjacjach jesteśmy, to warto wspomnieć, że to umiejętność niezwykle ważna w prowadzeniu firmy. Co ciekawe, to jakkolwiek przy sprzedaży wydaje się być naturalna, to przy zakupach o niej często zapominamy. A tymczasem zakupy w firmie i umiejętność dobierania właściwych dostawców i negocjacji warunków z nimi powinna być również kluczową kompetencją właściciela dochodowego biznesu. Wracając do sprzedaży, to podstawą niech będzie jednak oprócz znajomości klientów szczegółowe opracowanie, w jaki sposób online i offline chcesz do nich docierać, jakimi kanałami to raz, a dwa, w jaki sposób w poszczególnych kanałach będziesz się z nimi komunikować. To nierozerwalnie związane jest ze stałym napływem nowych leadów, czyli właśnie potencjałów sprzedażowych, bo bez nich nie ma mowy o rozwoju sprzedaży. Jak już dzięki znajomości procesu sprzedaży, umiejętnościach sprzedażowych, wiedzy na temat tego, jak sprzedawać w systemie 1 do wielu, czy przez partnerów chociażby, oraz jak zmieniać obserwatorów klientów, tego klienta pozyskasz, to równie ważne będzie jego utrzymanie. I tu przechodzimy do kwestii perfekcyjnej obsługi klienta, czyli takiej, która systematycznie powoduje u klienta efekt wow i pozwala z większą łatwością budować jego lojalność. Oczywiście obsługa to jedno, a programy lojalnościowe, zadbanie o to, by klienci Cię polecali dalej, to drugie. Bo klient, który poleca, jest Twoim najlepszym sprzedawcą. A z mojego doświadczenia wynika niestety, że obsługa posprzedażowa i dbanie o lojalność klientów są dla przedsiębiorców z jakiegoś powodu trudne. Zostawmy jednak na moment obsługę klienta i budowanie lojalności i przejdźmy do ostatniego komponentu dochodowej firmy, czyli marketingu. Niech jednak kolejność się nie zmyli, bo bez marketingu często nie ma mowy o sensownym funkcjonowaniu biznesu, żeby nie powiedzieć, że nigdy. Czego więc w kontekście marketingu potrzebujesz? Jeśli już znasz swoją grupę docelową, wszystkie kwestie produktowe i wyceny masz opanowane, to pozostaje komunikacja marketingowa, która sprawi, że klienci będą sami ustawiać się do Ciebie w kolejce. I teraz jak do tego doprowadzić? Na początek potrzebujesz określić wyróżniki Twojej marki, co będzie naturalnym skojarzeniem z nią, co sprawi, że będzie marką pierwszego wyboru w danej kategorii produktów, usług i lub na konkretnym rynku. Gdy to zdefiniujesz, to kolejnym krokiem będzie ustalenie kluczowych przekazów, czyli innymi słowy odpowiedzi na pytanie, w czym możesz pomóc swoim klientom, jaką masz ofertę i lub z jakimi problemami mogą się do Ciebie, Twojej firmy zgłosić. Te kluczowe przekazy będą również stanowić podstawę Twojej komunikacji z rynkiem, bo wokół nich należałoby budować wszystkie publikowane przez Ciebie treści. One z kolei powinny być dopasowane do danego, wybranego kanału komunikacji, zarówno online, jak i offline, bo pamiętajmy, że każdy z tych miejsc ma swoją specyfikę, która powoduje, że nawet ten sam temat powinien być przekazany w inny sposób albo odrobinę inny sposób. Kiedy już wybierzesz miejsca dotarcia do klientów i dostosujesz do nich filary treści pozwalające budować skojarzenia z marką, to kolejnym krokiem powinien być szczegółowy plan treści do poszczególnych mediów, w tym oczywiście społecznościowych. Dobrze jest również przy konstruowaniu tego planu zwrócić uwagę, aby tworzyć treści zasięgowe, angażujące i sprzedażowe, bo tylko wtedy dasz sobie szansę na zbudowanie zasięgu, a następnie na to, by zmienić obserwatorów w klientów. Oczywiście marketing treści to jedno, a pozostałe działania marketingowe to drugie. Należy więc także zwrócić uwagę na współpracę partnerskie, udział w eventach czy obecność w mediach. Co więcej, nie należy pomijać samych reklam, bo to one dają Ci szansę na dotarcie do nowych odbiorców, co w konsekwencji daje Ci stały dostęp do potencjalnych klientów. Zdaję sobie sprawę, że to, o czym mówię, brzmi prosto i przyjemnie, gdy się tego słucha, ale już jest bardziej skomplikowane, gdy zaczyna się poszczególne kwestie szczegółowo analizować w swojej firmie. Dlatego też, żeby Ci to ułatwić, przygotowałam narzędzie, checklistę do samodzielnego sprawdzenia, które obszary w Twojej firmie wymagają pracy, aby przyspieszyć Ci po prostu zbudowanie dochodowego biznesu. Link do niej znajdziesz w opisie tego podcastu. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Ci za poświęcony czas i jestem przekonana, że zadbanie o poruszone przeze mnie kwestie pozwoli Ci zdecydowanie szybciej, sprawniej, a także z mniejszą dawką presji i stresu zbudować dochodową firmę. Do usłyszenia w kolejnym podcaście. Zasubskrybuj nasz kanał, by zawsze być na bieżąco.